Siema mordy, zostawcie Hände hoch, ruki wierch, suba i dzwonka. I pamiętajcie o udostępnianiu mojej zrzutki. A ja wam opowiem ciekawą, śmieszną historię. Kiedyś przedłużałem umowę w Plusie. No i pojechałem do Giżycka, żeby umowę przedłużyć. Zaszłem do Plusa i mówię, o co chodzi, jaki pakiet chciałem i tak dalej. A kobieta gdzieś tam zaczęła wydzwaniać i później mi mówi tak, no, mówi, że nikt osobie niewidomej nie podpisze z nią umowy na terenie Unii Europejskiej, bo to musi być zrobione przez sąd, bo osoba niewidoma nie może nic ani kupować, ani tak dalej. Mówię, co pani za głupoty opowiada. Ona gdzieś tam wydzwaniała się, wypytywała. Siedziałem tam chyba z godzinę. No i w końcu nie przedłużyli mi tej umowy. A żebyście mordeczki wiedzieli, to Plus nawet w Brajlu może umowę wydrukować, to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że dla niewidomych jest zniżka połowy abonamentu. No i co? I poszedłem do drugiego sklepu, do Guza i opowiadam, facet się śmieje. I mówi, to ci to jakaś wariatka była, nie? No i dobra, no to facet się pośmiał, ja mówię, jaką ofertę chciałem i tak dalej. To mogę u pana umowę podpisać? Nie, ja panu tej umowy nie sprzedam. On mówi, a dlaczego? Mam dla pana dużo lepszą i taniej wyjdzie. No i dostałem w pakiecie wtedy <coughs> więcej giga internetu, więcej minut, bo minuty nieograniczone. I zamiast wtedy chyba 25 zł, to płaciłem 32 zł. Teraz też umowę przedłużyłem w Plusie, tam w Guzie, w Giżycku. No i mam jeszcze więcej. Tak jak mówiłem, że osoba niewidoma sobie płaci połowę abonamentu w Plusie. Taka oferta jest. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Zostaw subskrypcję, łapkę, dzwoneczek i napiszcie komentarze.